Każde dziecko, które ma objawy zakażenia dróg oddechowych, jeżeli przebiega ono łagodnie, to możemy leczyć je objawowo w domu, ale w ciągu ostatniego roku pojawiło się w pediatrii nowe odkrycie, ja to nazywam game changer, to było wprowadzenie tak zwanych szybkich testów na wirusy oddechowe i dzięki temu nauczyliśmy się odróżniać dzieci zakażone wirusem SARS-CoV dwa, wirusem grypy i wirusem R S na bardzo wczesnym etapie, już nawet w domu. Każdy z Państwa może taki test za bardzo niewielkie pieniądze kupić w aptece i takie badanie wykonać u swojego dziecka. Stąd, jeżeli macie Państwo w domu bardzo małe dziecko, niemowlę, które ma dwa, trzy, cztery miesiące i w jego otoczeniu znajdują się inne dzieci chodzące, zwłaszcza takie, które chodzą do przedszkola czy do żłobka, to przy zachorowaniu na chorobę górnych dróg oddechowych, a jeżeli dołącza się do tego duszność, warto byłoby sięgnąć po taki test, żeby uprzedzić ewentualnie przebieg wypadków.